Witam Cię serdecznie na kanale o inteligentnym inwestowaniu w kolejnym odcinku. W odcinku, w którym skupię się bardzo mocno na fizycznym złocie i jego szczególnym, przynajmniej jak dla mnie, szczególnym atrybucie. Tym atrybutem jest niezależność. Czym ta niezależność jest? Dlaczego jest tak istotna? O tym właśnie dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali, żebyśmy się podzielili i wymienili doświadczeniami, bo też jestem ciekaw tego, co Ty sądzisz na temat posiadania fizycznego złota i czy także dostrzegasz tą sprawę związaną właśnie z niezależnością, jaką daje posiadanie fizycznego złota. Jednak zanim zaczniemy, pamiętaj, że to wszystko, co widzisz na tym kanale, nie jest poradą inwestycyjną, jest tylko i wyłącznie moim doświadczeniem zebranym na bazie lat inwestowania w różnego rodzaju aktywa i środki, finans- i, i, i środki finansowe. A ja Ciebie zapraszam do kolejnego odcinka i proszę o komentowanie, subskrybowanie, udostępnianie i lecimy z tym odcinkiem. Dzisiejszy odcinek chciałbym, żeby był właśnie poświęcony tej sprawie, która jest często pomijana w momencie, kiedy mówimy o finansach. A tą rzeczą, jak dla mnie bardzo ważną, jest niezależność. Niezależność rozumiana w tym, że jeśli posiadasz fizyczne złoto, to jesteś bardzo mocno właśnie niezależny, czyli wszelkiego rodzaju firmy finansowe, banki, urzędy, czyli instytucje nie mają wpływu albo wręcz bym powiedział, nie mają wglądu w to, co ty posiadasz. Pieniądze w banku to tak naprawdę cyfry. Sami widzimy, co się dzieje, że coraz bardziej wycofuje się gotówkę po to, by widzieć, by dostrzegać i sprawdzać, gdzie idą nasze pieniądze, skąd one pochodzą, a tak naprawdę w rzeczywistości pewnie też chodzi o to, na co je wydajemy, żeby też odpowiednio, jak to się mówi, targetować, targetować klienta. Dodatkowo właśnie warto się zastanowić, czy to wszystko, co się dzieje teraz w systemie socjalnym, czyli wszelkiego rodzaju polityka dokładania pieniędzy, dodawania kolejnych pięćset plus, czy jakiegoś tam plus i tak dalej, nie powoduje, że stajemy się coraz bardziej zależni od polityków, od rządów, od instytucji. Pamiętaj o, o tym, że posiadając fizyczne złoto, nie musisz go nikomu zgłaszać, nie musisz go ewidencjonować, nie musisz nikogo informować o tym, że go posiadasz albo cokolwiek z nim zrobiłeś.
Inna forma niezależności, z jaką kojarzy mi się złoto, to właśnie niezależność od dostaw prądu i internetu. Zobacz, żyjemy w czasach, gdzie praktycznie wszystko jest uzależnione od prądu, od internetu i pytanie, czy tym nie idzie także w jakiś sposób zacząć sterować? To jest szczególnie przydatne właśnie w takich sytuacjach kryzysowych, kryzysów militarnych czy kryzysów finansowych. Militarnie, no, można tego było doświadczyć niedawno w, w sytuacji, kiedy właśnie wybuchł konflikt na Ukrainie i na pewno bardzo trudno było tam wypłacić pieniądze i ci, którzy mie-, mieli bądź mają fizyczne złoto, o wiele łatwiej było im go przetransportować i gdzieś przenieść w dowolne miejsce. Natomiast w chwili kryzysów finansowych zobaczcie, co się dzieje. Przy-, przykład z dwa tysiące trzynastego roku, kiedy, kiedy nastąpił kryzys, y, kryzys finansowy na Cyprze, spowodowany przez, y, kwestię obligacji, greckich obligacji, który spowodował, że w przeciągu krótkie, krótkiego czasu wyparowało ponad czterdzieści procent wartości depozytów, które, które były w-, zło-, zdeponowane w bankach. Banki także, y, teoretycznie wydaje nam się, że to jest bezpieczne, że są zabezpieczone, bo mają tak zwane fundusze gwarancyjne, ale te fundusze gwarancyjne mm, obowiązują do stu tysięcy euro. I ktoś powie, to tak, to jest bardzo dużo pieniędzy. Ale w tej wspomnianej wcześniej Grecji, na przykład w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy ten kryzys narastał, to wypłaty gotówkowe z bankomatów były ograniczone do sześćdziesięciu euro. Także to też jest taki element, który pokazuje, że mając, czy, nad którym się warto zastanowić, czy, czy posiadać papierowy pieniądz, czy mieć jednak odrobinę fizycznego złota, które, z którym możesz zrobić dowolnie co chcesz, który możesz w każdej chwili wymienić na, na dowolną rzecz, bo to jednak jest uniwersalna moneta, uniwersalny pieniądz. Podsumowując, wielu z nas żyjąc na świecie chce być swobodna, chce być niezależna, chce samodecydować. Ja osobiście uważam, że posiadanie fizycznego złota jest taką właśnie możliwością, ma tak, mamy dzięki niemu taką możliwość, że możemy czuć się swobodnie i bardziej niezależni od właśnie, od urzędów, od instytucji finansowych, od tego, kto gdzieś tam może podglądać, co jest na naszym koncie. I to jest dla mnie bardzo ważna sprawa. Jestem ciekaw, z czym Tobie się kojarzy niezależność i jak Ty widzisz to w kontekście fi- posiadania fizycznego złota. Dlatego bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś zostawił, żebyś zostawiła w komentarzu swoje spostrzeżenia na ten temat.
bo interesuje mnie właśnie Twój punkt widzenia. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy i także dał Ci pogląd na ten temat, na ten, jak ja to powiedziałem, taki często zapomniany element, atrybut, jakie ma w sobie fizyczne złoto. Jeśli do tej pory jeszcze nie posiadasz fizycznego złota, może właśnie to jest ten czas, to jest ta, ten moment, że warto się nad tym zastanowić i przynajmniej część swojego majątku zacząć inwestować w aktywo, jakim jest fizyczne złoto, znane od wielu tysięcy lat, traktowane jako uniwersalny pieniądz, rozpoznawalny na całym świecie. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i zapraszam do kolejnego. I poproszę o komentowanie, subskrybowanie, udostępnianie. Do zobaczenia.